Powstałem z martwych. Pożrę twe wnętrzności i pochłonę duszę.
Wiesz co? Pomysł z podsłuchaniem egzorcyzmu był nietypowym dla ciebie przebłyskiem geniuszu.
Opętanie to niedoceniony, acz nieoceniony dar.
Co? A, pan komendant. Nie, to była ciotka Maxa. Tak, 14 paczek dziennie. O co chodzi? Tak, tak. Nie! Tak? Święty Sebastianie, spokojnie spoglądający na śnieżynki spadające na Saduceusza. Natychmiast ruszamy.
Niech zgadnę, nasz przyjazny demon z sąsiedztwa właśnie spalił kolejny klasztor.
Nie, tym razem mamy o wiele bardziej krwiożerczego przeciwnika. Prezydenta Stanów Zjednoczonych.
O!
Gościowi odbiło, wprowadza różnego rodzaju szalone przepisy.
A to coś nowego.
Wprowadzone przez władze grupowe uściski przed, w trakcie i po ważniejszych wydarzeniach sportowych.
No i?
Ogranicza wolności obywatelskie, zagraża środowisku naturalnemu.
Ej, to nie jesteśmy sami.
Poza tym chce wprowadzić obowiązkową rejestrację broni.
Weź kluczyki. Muszę nadmienić, że mogliśmy uniknąć tego straszliwego wypadku, gdybyś dał mi poprowadzić.
A ja muszę nadmienić, że mogliśmy uniknąć tego straszliwego wypadku, gdybyś nie wskoczył mi na głowę, krzycząc Baba Jaga i strzelając przez okno.
No a skąd miałem wiedzieć, że to tylko sobowtór?
I oto jesteśmy na otwartym terenie na zachód od Białego Domu.
Wymierzmy sprawiedliwość tak zwanemu wodzowi naczelnemu. Hej, to moja zaginiona rękawica bokserska.
Zawsze jest w najmniej spodziewanym miejscu.
Odsuń się, kolego. Policja ochotnicza.
Chwilę, proszę pana. Papo Smurfie, tu Wakabayashi. Możliwe problemy przy drzwiach frontowych. Gadający pies i królik próbują wejść do środka. Jakie zalecenia?
Wakabayashi?
Tak jest, brak pozwolenia na wejście. Przyjąłem. Proszę pana i pańskiego małego kolegę o odsunięcie się od Białego Domu.
Żwirek tu muchomorek. Proszę o pozwolenie na pomacanie mu żeber. Odbiór.
Max, zanim uciekniemy się do przemocy, spróbujmy oszołomić tego człowieka ciętym dowcipem i meandrycznymi szaradami.
Ach, przemoc intelektualna. Świetny plan.
Czy ty powiedziałeś o sobie Wakabayashi?
To kryptonim, jestem bramkarzem. Humor spec służb.
A kim jest Papa Smurf?
Dowódca grupy, przewodzi operacji, ochrania prezydenta.
A, Wakabayashi. Kapuję.
Nie nudzi cię pilnowanie drzwi?
Ta praca daje satysfakcję. Robię, co do mnie należy. Ochraniam prezydenta.
Wakabayashi, powąchaj te dwie chusteczki i powiedz, która bardziej jedzie chloroformem.
Max, nie teraz. Wpuść nas, kolego, jesteśmy z policji ochotniczej i chcemy uratować prezydenta.
A sądziłem, że chcemy go powstrzymać wszelkimi sposobami.
Tę część planowałem pominąć milczeniem.
Tak czy inaczej nie mogą panowie wejść. Rozkazy.
Mam już tego dość.
Papo Smurfie, tu Wakabayashi. Ptaszki opuszczają strefę czwartą. Skrzywieni. Mam na nich oko. Odbiór.
Możemy teraz go przewrócić i bić workami pełnymi cuchnących śmieci, aż zacznie płakać i ucieknie do sadzawki?
To kuszące, ale ci goście z tajnych służb długo chowają urazę. Mam już tego dość. Ej, tu pasują tylko dolary z podobizną Susan B. Anthony.
To pewnie któryś z tych głupich telefonów na 555.
Zgadza się, 555 1984.
Wspominałem już, że zapamiętałem liczbę pi do tysięcznego miejsca po przecinku? 3,1415926535897 9.
Max, masz pod ręką kawałek papieru?
Chcesz zapisać numer telefonu?
Numer pamiętam. Chcę sobie zanotować, żeby udusić cię poduszką, jak będziesz spał.
Dokąd jedziemy?
Z powrotem do biura.
Ja prowadzę!
Po moim trupie.
Zgadza się!
Oddajcie wszystko, co macie. To nowe wojskowe hasło rekrutacyjne.
Dużo lepsze niż poprzednie. No co, tchórzysz? Pobiegniesz z płaczem do mamusi?
Wygląda na to, że dobry klej nie został przewidziany w budżecie wojska. Max, popatrz, to nasz ulubiony zwariowany kultysta Mlecz Szczęściak.
Witam, jestem Mlecz Szczęściak.
Chcę coś kupić. Weź moją kartę kredytową. Zapisz mojego maila w książce adresowej. Mam kogoś zwerbować?
Max, syndrom sztokholmski powinien się ujawnić dopiero po kilku dniach.
Kto ma tyle czasu?
Pokaż nam jakąś magiczną sztuczkę.
Magia przychodzi łatwo, gdy kolory twojej duszy są...
Tak, tak, mniej gadania, więcej magii.
Dobrze, to może zniknę!
No, widzę, że czytać w myślach ciągle potrafisz.
Zgadza się! <laughs> A teraz spójrzcie na mnie, znikam. Nie będziecie mogli na mnie spojrzeć, bo mnie nie będzie. O!
Ej, to tablica darmowa dostawa do domu. Co słychać, Bosko?
A witam towarzyszy psa i królika.
W tym miesiącu nie poznaję akcentu. Któryś ze Stanów Środkowoatlantyckich? Dolina San Fernando?
Wyczuwam raczej bałtycką aurę, delikatne czeskie naleciałości.
Ha, ha, ha! Śmieszny żart, towarzyszu. Jestem Władimir Ilewicz Boskorowski, rosyjski właściciel boskiego magazynu robotniczego. Nie?
Nie.
Ale rozpoczynam wszystko od nowa w mej ukochanej Ameryce, więc nie ma po co celować we mnie z najnowocześniejszych rakiet.
Chcesz się napić?
To oranżada, prawda? Darmowa dolewka?
Pewnie, czemu nie?
Ta trochę bardziej kopie. Sam, Max, dziękuję wam. Jesteście moimi najlepszymi przyjaciółmi.
Możemy w końcu wrócić do narady?
Po co? Przecież uważasz, że pomysł Łybka jest głupi.
Głupi? Nigdy mi nie mówiłeś, że tak myślisz.
Powiedział, że Clinton obejmujący pozostałych czterech prezydentów to najdurniejszy pomysł, jaki w życiu słyszał.
Bo to prawda. Clinton nie był nawet prezydentem, a co dopiero najbardziej kochającym z prezydentów.
Ja przynajmniej, w przeciwieństwie do niektórych durnych okularników, nie chciałem zbudować garażu w czole Waszyngtona.
Ty mały!
Ty duży...
Oczywiście zdajecie sobie sprawę, że to oznacza wojnę!
Wojna!
Wojna!
What's this I hear? What wondrous thing is this the DEFCON klaxons ring? The flashing light above the door, there's just one thing it could mean. Oh, what is it good for? It's good for you. Good for you. It's good for me. No war. What is it good for? It strengthens the economy. It shows the world that we've got stones and carriers with fighters from colonial war. Oh, what is it good for? It's good for you. It's good for me.
Here we go! Oh, what is it good for? It's good for you. It's good for me. Oh, war. Oh, what is it good for? Oh, it strengthens the economy. A lengthy battles and incumbents dream, because it can't change horses in midstream. For bombs and guns and so much more, we celebrate the joys of war, war, war. For bombs and guns, oh, and so much more, we celebrate the joys of war.
Nie róbmy już tego więcej!